Cześć, witajcie na kanale Radiostrefa. W kolejnym materiale chciałem Wam zaprezentować, jak zaprogramować przemienniki do pamięci w radiotelefonie Baofeng UV-5R HTQ. Jeżeli jesteś po raz pierwszy na moim kanale, zachęcam Cię do subskrypcji kanału oraz pozostawienia łapki w górę. Zaczynajmy. Abyśmy mogli urządzenie zaprogramować, w pierwszej kolejności musimy zaopatrzyć się w kabel do programowania. Taki kabel można zakupić na naszej stronie radiostrefa.eu. Poniżej filmu znajdziecie link do produktu. Jeżeli taki kabel już do nas dojdzie, kolejną czynnością, jaką musimy wykonać, musimy pobrać program Chirp. Można go pobrać również z naszej strony. Poniżej opisu produktu macie pliki do pobrania. Pobieramy taki program. Kolejną czynnością, jaką wykonujemy, musimy pobrać listę przemienników. Również jest dostępna na naszej stronie. Przemienniki również można pobrać ze strony przemienniki.net. Mamy tutaj taką zakładkę eksport danych i tu mamy format plików CSV dla programu Chirp, więc również możemy pobrać taki plik z tej strony. Jeżeli już pobraliśmy program, musimy go zainstalować. Ja już mam ten program u siebie zainstalowany. Przed uruchomieniem programu kolejną czynnością, jaką musimy wykonać, to podłączyć kabel USB. Z reguły Windows 10 automatycznie taki kabel wykrywa, więc tutaj nie ma z tym problemu. Jeżeli już mamy podłączony kabel USB do komputera, podłączamy go również do urządzenia, włączamy urządzenie i kolejną czynnością, jaką musimy wykonać, to odpalamy program Chirp. Tak, program został odpalony. Kolejną czynnością, jaką musimy wykonać, wchodzimy w zakładkę Urządzenie. Kolejno uruchamiamy pobierz z urządzenia. Program Chirp tutaj przypisał kabel do portu COM6. Wybieramy z listy urządzenie, czyli Baofeng. Wybieramy model, czyli UV5R i dajemy OK. I w tym momencie program Chirp pobiera z urządzenia zaprogramowane częstotliwości, w zależności czy to jest nowe urządzenie, czy już mieliśmy wcześniej coś ustawione na tym urządzeniu. Wszystkie te parametry zostaną zaczytane do programu Chirp.
Ja tu wcześniej testowo wgrałem przemiennik. Delete'em możemy usunąć całą listę. I kolejną czynnością, jaką musimy wykonać, to zaczytać plik z przemiennikami. Wchodzimy w zakładkę plik, dajemy otwórz. I tak, tu mamy pobrany plik z przemiennikami. Klikamy na ten plik, dajemy otwórz. I tu mamy zakładkę już z przemiennikami. Tak. Tu mamy listę przemienników. Są to przemienniki z pasma dwumetrowego oraz z pasma 70 cm. I w zależności co potrzebujemy, musimy odszukać po prostu swoje województwo bądź okręg. Polska jest podzielona na 9 okręgów, więc musimy tutaj się zorientować, w którym okręgu mieszkamy oraz które przemienniki nas interesują. Ja jestem z okręgu 9, więc tutaj pokażę to na przykładzie okręgu 9. Wybieram sobie przemienniki, które mnie interesują z listy i pierwsze co zrobię, no to uruchomię sobie przemiennik tarnowski. Zaraz go tutaj odszukam na liście. Tak, gdzie jest tutaj? Tak, to jest Stefan Roman 9. Stefan. Taki przemiennik jako pierwszy sobie zaprogramuję. Więc najeżdżamy na częstotliwość tego przemiennika. Lewym przyciskiem myszy dajemy kopiuj i przechodzimy w zakładkę tego pliku, który ściągliśmy z urządzenia. Jeżeli chcemy, aby ten przemiennik był zaprogramowany pod pamięcią numer 1, najeżdżamy tutaj na jedynkę, znowu lewym przyciskiem myszy klikamy i dajemy wklej. I automatycznie częstotliwość przemiennika została wklejona częstotliwość została na listę, którą chcemy sobie utworzyć. Mamy zaczytaną częstotliwość przemiennika, mamy nazwę, która będzie się nam wyświetlać w urządzeniu, mamy ton CTCSS, mamy również przesunięcie, czyli shift.
I to z automatu jest też ustawione i domyślnie jest ustawiona moc maksymalna. Możemy tu również moc sobie zmniejszyć na przykład na niską, ale tak jak wcześniej wspomniałem, domyślnie jest ustawiona maksymalna moc urządzenia. I kolejno, następny przemiennik, jaki chcemy sobie zaprogramować, przechodzimy na listę i kolejny przemiennik, jaki wybieramy, który nas interesuje. Na przykład ja sobie wybiorę przemiennik z pasma 70 cm, czyli na przykład SR9PC. I znowu najeżdżam na ten przemiennik z listy, lewy przycisk myszki, daję kopiuj, przechodzę na listę, którą sobie tworzę, najeżdżam na dwójkę, znowu lewy przycisk myszy, daję wklej i automatycznie mam już wklejony kolejny przemiennik do mojej listy. I tak samo mam tu już częstotliwość, mam nazwę, która będzie mi się wyświetlać w urządzeniu, mam kod CTCSS, ponieważ taki jest potrzebny do otwarcia tego przemiennika. Z automatu mam ustawiony shift oraz przesunięcie i domyślnie moc maksymalną urządzenia. I kolejno wykonujemy tak samo te czynności. Ile chcemy tych przemienników, tyle sobie możemy tutaj wgrać. Oczywiście model UV5R jest ograniczony do 127 komórek pamięci, więc więcej nie wgramy tych przemienników. I tak, jeżeli mamy już wybrane przemienniki, kolejną czynnością, jaką musimy zrobić, to musimy je wgrać do urządzenia. Wchodzimy w zakładkę Urządzenie, wyślij do urządzenia. Z automatu mamy już tutaj port COM6, tak jak to było domyślnie po pobraniu pliku z urządzenia. Dajemy OK i w tym momencie program CHIRP wysyła do naszego urządzenia listę przemienników, tych, które sobie wybraliśmy do zaprogramowania. Tak, przemienniki zostały już wgrane do częstotliwości, do pamięci urządzenia. Kolejną czynnością, jaką musimy zrobić, to sprawdzić, czy takie przemienniki zapisały się w naszym urządzeniu. Jeżeli mieliśmy urządzenie w trybie VEO, należy włączyć przycisk poniżej wyświetlacza, ten czerwony, na nim pisze VEO łamane na MR. I w momencie, kiedy przechodzimy w tryb pamięci urządzenia, automatycznie wyświetla się nam nazwa przemiennika, którą sobie tutaj wybraliśmy, czyli w pamięci pierwszej mamy SR9S i tak samo nam się wyświetla tutaj w urządzeniu. Strzałką przełączamy na kolejną pamięć i mamy kolejny przemiennik z nazwą SR9PC.
I tak kolejno możemy sobie programować dowolne przemienniki, korzystając z tej listy. Nie musimy ręcznie przeklepywać częstotliwości, tylko sobie kopiujemy przemienniki, które nas interesują. Automatycznie mamy ton CTCSS, który jest potrzebny do otwarcia przemiennika, jak również przesunięcie, czyli shift. To tyle. Jeżeli materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę. Jeżeli interesuje Cię temat krótkofalarstwa, urządzeń do tego, to zapraszam Cię do subskrybowania kanału. A tymczasem do następnego zobaczenia i usłyszenia. Cześć.